Dobra, jesteśmy teraz w lesie. Właśnie zbieram grzyby, bo jak wielu z was pewnie myśli, że to coś bardzo nudnego i tak dalej. Ale w rzeczywistości jest to bardzo ciekawe zajęcie. Podczas tego procesu jest wiele emocji, wiele wrażeń, można spotkać wiele dziwnych rzeczy. Tak więc zobaczymy, jakie grzyby nazbieramy, co spotkamy. I polecam robienie tego typu rzeczy. To super, super rozrywka, super zabawa i udowodnię, że to nic nudnego, a wręcz jest to bardzo ciekawe. Zobaczycie. Podczas tego typu wyprawy niestety można spotkać wiele zagrożeń, choćby takie jak to. Jakieś tutaj mamy dziwne bagna, w których można utonąć, zdechnąć w męczarniach. Również możemy spotkać jakieś dziki, nie wiem, jakichś ćpunów. Nie wiadomo. Więc mówię, to jest zajęcie pełne emocji i podwyższonego ryzyka, więc radzę uważać, jeżeli postanowicie też pozbierać jakieś grzybki. Póki co, jedyny grzyb, jaki udało mi się uzbierać do plecaczka, to huba. <laughs> Więc na razie nie jest ciekawie, ale jak już będzie pełny zbiór, to wam oczywiście pokażę. Tak szczerze to myślałem, że skuteczność będzie większa jednak, że będzie więcej grzybów na tym obszarze. Jednak się trochę przeliczyłem. Widocznie już jakieś Janusze chodziły i wyzbierały najlepsze grzybki. Nie wiadomo, może to później zjedli. No a póki co jest krucho, no. Już przebyłem całkiem pokaźny dystans, a grzybów jak nie było, tak nie ma. Może stąd właśnie wynika to, że to takie mozolne i monotonne, że grzybów po prostu nie ma w okolicy. Niemniej jednak będziemy dalej próbować, ja się nie poddam. Jeśli co najmniej musi być, nie wiem, tak 8-10 rodzajów różnych grzybów. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Póki co atmosfera taka trochę creepy. Cicho jest, wokół nikogo nie ma. Nie wiadomo, czy coś się czai w zaroślach. <laughs> Emocje są, tak jak mówiłem, emocje są, więc polecam. Ewidentnie ktoś chodził po tej okolicy, bo są tu ślady stóp i to nie są moje ślady, już wcześniej widziałem. Tutaj trochę się zaczął taki teren moczarowy, bagnisty i skorzystałem tutaj z punktu takiego Żeby stanąć i się rozejrzeć po okolicy, a tutaj znowu jakieś bagna. Nie wiem, czy tutaj jakieś nowe będą w takim razie zmutowane rodzaje grzybów przy tych bagnach. Nie, jedyne jakie grzyby tutaj są, to tylko huby na drzewach, ale to mnie już aktualnie nie interesuje. Ten pasożytniczy grzyb, jak pewnie z biologii wiecie, dodatkowo coś zaczęło na mnie kropić. Więc to nie jest na razie za ciekawie, ale mam nadzieję, że szczęście się do mnie uśmiechnie. <laughs> No wreszcie coś mam, nie wiem jak to się nazywa. Jednakże w końcu na coś padłem, jestem teraz mega szczęśliwy. Mamy tego frajera. Mamy też jeszcze jakiegoś grzybka, więc ja to zbiorę, a tym jak się te grzybki nazywają ustali pewnie mój ojciec, to jest super doświadczony grzybiarz. W ogóle pro. Ja żartuję, ale <laughs> może będzie wiedział, ewentualnie w internecie się sprawdzi. W końcu od czego jest internet? Ciocia Wikipedia i wujek Google. To jeszcze jakieś purchaweczki. Z tego co wiem, tego się nie je, więc... Oczywiście nie będę jeść tych grzybów, bo umierać jeszcze nie chcę. Nie jest najlepszy pomysł, żeby jeść grzyby, kiedy się ich nie zna zwłaszcza. Dobra, idziemy w dalszą drogę. O proszę, tutaj jest całkiem pokaźny okaz. To jest normalnie prawdziwy król wśród grzybów. O, to zaraz zbierzemy i ten będę mógł się pochwalić. A tak w ogóle tutaj zauważyłem w lesie. Bardzo ciekawe też. Tutaj się dobrze widzę, ktoś się fajnie bawi, bo tutaj są wyskocznie. I ktoś tutaj sobie skacze. Ekstremalnie, extreme. O, patrzcie. Tak skoczyć to dopiero hardcore. Jeszcze większy niż zbieranie grzybów. <laughs> Jeśli mowa o ekstremalnych rozrywkach, nie? Dobra, jesteśmy w głębi lasu. Do końca nie wiem, trochę straciłem orientację w terenie. Także mam nadzieję, że uda mi się znaleźć. No i odnośnie tych grzybów to myślę, że już chyba nic ciekawego nie uda się znaleźć, niestety. Polowałem na muchomorka, ale niestety nie było mi dane go znaleźć. Nie, może jeszcze coś przeczytam w internecie, może coś znajdę, gdzie konkretnie szukać tych grzybów, może coś to jest na rzeczy, że trzeba mieć jakąś tam głębszą wiedzę na ten temat. Jednakże zobaczymy wszystko dzisiaj na luzie, jak mówię. Bardziej gdzieś tam w kategorii zainteresowania, w ogóle zaciekawienia tą tematyką. Wynika to z tego, że oglądałem materiał tam na TVP odnośnie, że grzybobrania, że dobry czas na grzyby, to pomyślałem, że pójdę na te grzyby, nie? No i tak to jest właśnie.
Dobra, czas na podsumowanie. To jest to, co dzisiaj udało mi się zebrać. Może nie wygląda to na zbyt dużo. Jednakże niektóre okazy bardzo ciekawe. Na przykład to. Oczywiście nie wiem, jak się te rzeczy nazywają, no to zapewne jest huba, nie? Bo to było ten pasożytniczy grzyb, który był przyczepiony do drzewa. To chyba jest jakaś purchaweczka. A reszta nie wiem, jak się nawet nazywa. To dopiero myślę, że w domu uda się zidentyfikować. No ale to podsumowanie na dziś. No was zależało mi, żeby te okazy były w miarę różnorodne, nie? No ale ogólnie chyba na plus, ładna pogoda jeszcze. Pewnie się niedługo spierniczy i będzie padać co chwilę, więc trzeba korzystać, póki jest. Więc zachęcam, zachęcam. To co? To tyle z mojej strony. Zapraszam do lajków, subskrypcji i regularnego wchodzenia na kanał. Bo wiadomo, na pewno pojawią się jeszcze ciekawe materiały odnośnie jakichś ekspedycji, nie wiem, do lasu czy do innych miejsc. Więc zachęcam. Na razie.